Chrust? Chrust? Jaki chrust? Ej, co ty robisz? Jak to co? Uczę się angielskiego, ale to jest jakaś masakra. Pokaż mi to. Nie, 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 to nie tak się wymawia. Jak to nie? No dobra, chodź, potrenuję z tobą. Literkę T w języku angielskim możesz przeczytać nawet na cztery sposoby. Jak T, jak cz, jak th, jak z. I zobacz. Tackle, tackle, kl, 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 kl. Tu w gardle mamy dźwięk. Tackle. To słówko? Terrible, terrible, terrible. I znowu ten dźwięk ląduje w gardle i mamy terrible. A teraz zajmijmy się słówkami, które zawierają literki GH. To na przykład tough, f, f, f. Na końcu mamy f, czyli tough, through, through. I zobacz, GH jest tak naprawdę jak takie U, więc nie czytamy tego.
Thoroughly, thoroughly.
I znowu ten dźwięk th.
Thoroughly.
To są dni tygodnia. Wtorek i czwartek. Wtorek przeczytamy tu, tu, Tuesday. Ze względu na to, że tam jest U, przeczytamy tu. Tuesday, Tuesday. A czwartek? The, the, takie e, Thursday, Thursday. Nie? Końcówka z day jest tak naprawdę taka sama, tylko początkiem się różnią. Thursday, Thursday. Trust przez czy, trust, trust. A to drugie przeczytamy thrust. I znowu mamy tutaj ten dźwięk sepleniący th i czytamy thrust, thrust. Słowo, które oznacza myśleć, to think, think. Tam jest th na początku, to nasze sepleniące. Kończymy to słowo na k. Think, think. Natomiast to słówko zaczniemy dosłownie tak samo, ale zakończymy je inaczej. Thing, thing. Na tym dźwięku gardłowym ten ng, ng, ng. Więc mamy thing. No widzisz, proste. Więc wpadaj do mnie na kolejny trening i zaobserwuj mnie, żeby niczego nie przegapić. A, no i daj znać w komentarzu, którego słówka na literę T nie cierpisz.